Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Witajcie serdecznie, jestem Daniel.
Ja jestem Dawid. Dzisiaj o rzeczach, sytuacjach, które najbardziej stresują dzieci dorosłych i wymienimy takie top 15. Wynika to z badań Thomasa Holmesa i Richarda Rahe. To są psychiatrzy, którzy zrobili badania właśnie na różnych osobach
Mhm. Mhm. Jak chodzi o stres?
na skali stresu, no i wyszły te sytuacje, top 15 sytuacji najbardziej stresują.
Mhm. Właśnie, które najbardziej stresują.
No i dzisiaj powiemy, czy takie sytuacje mogą się przyczynić na przykład do powstania ESBS-u, czyli emocjonalnych bloków mowy.
Dokładnie. I dowiemy się, jakie są to sytuacje. No i też tutaj powiemy, czy zdarzają się osoby tutaj na kursach nowej mowy, którzy mieli takie sytuacje właśnie w życiu.
Wydarzenia takie, tak.
Wydarzenia, tak, które jednak bardzo wpływają tak i emocjonalnie, i stresogennie na ich stan, no i powodują różne blokady, spięcia w mowie.
Tak. Tu jeśli chodzi o dzieci, to autorzy ten przedział wieku określili właśnie od 3 do 18 roku życia.
Mhm.
Bo z innych badań wynika, że w ogóle najbardziej dla dziecka stresujący jest sam poród.
Mhm. No tak.
Ale jakie zdarzenia są bardzo stresujące właśnie w życiu dzieci i młodzieży? I na pierwszym miejscu największych stresorów to śmierć rodzica.
Rodzica, tak. No to jest jednak największa trauma.
I takie sytuacje się zdarzają. Zobacz, że są osoby na kursach nowej mowy, które niestety doświadczyły tej silnej, tej najsilniejszej traumy jak śmierć rodzica.
Mhm. Tak. I widzimy, że dość często się powtarza, prawda, sytuacja, gdzie jednak straciło się tego rodzica, czy tam najbliższą osobę, no jednak po tej sytuacji bardzo często powstają tak silne blokady w mowie.
A w porównaniu do grupy dorosłych to na pierwszym miejscu jest śmierć małżonka.
Mhm.
Tak, kolejne w kolejności od największego stresora to jest nieplanowana ciąża. Jeśli dziecko właśnie, czy młodzież, dziewczyna zachodzi w ciążę.
Mhm. W wieku tam, nie wiem, 16, 17 czy 15, 14, bo tak też się zdarza.
Nastu lat, tak. Też się zdarza.
No to jest jedna z największych stresów dla tej osoby.
Tak. I to się zaraz wiąże z trzecią w kolejności traumą, małżeństwo. Bardzo często jest to powiązane.
Mhm.
Już zaszła w ciążę, no to szuka się i zaraz robi ślub czy małżeństwo.
Tak.
I to wszystko tak stresuje i wpływa na późniejsze zachowania. No, jeśli chodzi o bloki mowy i jąkanie, no to tego na razie żeśmy tu nie doświadczyli. Nie mieliśmy jeszcze
Mhm. Tak, takiej sytuacji nie było chyba.
sytuacji, żeby ktoś w tak młodym wieku zaszedł w ciążę.
Tak, ale też na pewno jakoś ten stres się właśnie odbija na te osoby, prawda?
Mhm.
Nie wiem, czy w późniejszych latach, czy zaraz po tej sytuacji.
Tak. Ale czwarte w kolejce pod kątem najbardziej stresujących zdarzeń w życiu dziecka to jest rozwód rodziców.
Rozwód. Mhm.
No i tutaj to się już potwierdza w badaniach, jeśli chodzi o powstawanie esbs-u albo pośrednio w przyczynach esbs-u, że no ponad 30% kursantów doświadczyło no tego w rodzinie, że rodzice rozstali się z różnych powodów i to wpłynęło na no późniejsze funkcjonowanie i powstawanie jąkania i bloków.
To się powtarza. Mhm. Kursantów w ogóle. Mhm. Tak. Mhm. Tak, to jest bardzo częste. Niestety te sytuacje no, zdarzają się. I myślę, że z każdym rokiem coraz częściej, prawda, są te sytuacje, gdzie jednak się rozwodzą rodzice, czy właśnie śmierć niestety się dozna.
Tak. Co ciekawe, piąte miejsce to powstanie widocznego zniekształcenia ciała. Czyli coś się stało z moim ciałem, wiesz.
Mhm.
Jakieś znamie, jakieś blizny, jakieś pozostałości, jakieś deformacje ciała.
Mhm. Wypadki jakieś tak ewentualnie, jakieś właśnie, czy oparzenia takie wielkie, widoczne.
Wiesz, tak. Ale chodzi o widoczne, czyli coś, co zostało zauważone i piętnowane.
Mhm. Mhm.
I tutaj, wiesz, właśnie jest te następstwo stresów odnośnie blokad mowy, no widocznych i jąkania, tak.
Dokładnie, i jąkania, prawda, to stricte są te widoczne objawy, prawda, gdzie jednak widać, no, że ktoś ma problem i to jest ta silna taka trauma.
Mhm. Tak.
No ale też myślę takie na przykład inne, jak i otyłość, prawda, na przykład też może wpływać na takie widoczne różne, no, takie właśnie objawy, które są traumami.
Na przykład. Mhm. Kolejne to zostanie ojcem, no podobnie jak wtedy niechciana ciąża.
Mhm.
Potem roczny wyrok więzienia dla rodzica.
Wow.
Jest silną traumą dla dziecka.
Wielki stres. Mhm.
Tuż po nim jest separacja rodziców,
Mhm.
śmierć brata lub siostry, czyli rodzeństwa i kolejne, zmiana akceptacji przez rówieśników. Poszedł do szkoły i go nie przyjęli, nie zaakceptowali go, wyśmiali go.
Mhm. Nie przyjęli. Tak.
Silny stresor.
Mhm.
Kolejne to nieplanowana ciąża siostry.
Mhm. No też wielka zmiana.
Odkrycie, że jest się adoptowanym dzieckiem, szczególnie jeśli to rodzice długo trzymali, na przykład przez lata i wyszło na przykład po iluś nastu latach, że nie jest się córką biologiczną, jest to, tak.
Oj, to. Mhm. W ukryciu jeszcze, prawda? Oj, to wielki stres, wręcz trauma i można wpaść w jakieś i depresję nawet.
Śmierć bliskiego przyjaciela.
No, to jest też mocne. Nie?
Mhm.
Jeśli załóżmy gdzieś zginął w wypadku, czy kolega ze szkolnej ławki, czy gdzieś ze studiów, to bardzo się to przeżywa.
Tak. Tak, tak. I takie sytuacje jednak są częściej już, prawda? Myślę, że każdy jednak gdzieś tam miał albo ma osobę, no, czy kolegę, czy koleżankę, która niestety miała wypadek, czy umarła w jakimś tragicznym wydarzeniu.
No i na końcu tej listy top 15 to są widoczne wrodzone zniekształcenia ciała. Wrodzone, czyli już ktoś się urodził z jakąś deformacją, czy z jakimś znamieniem i no niestety nie da się nic zrobić z tym i z tego powodu, że wygląda inaczej, bardzo się stresuje i wpływa to później na postrzeganie samego siebie, ale też akceptacja.
Mhm. Tak. Mhm. I akceptacja, tak, no, jest to wielki stres. No niestety, no, właśnie mogą te elementy wpływać na mowę, na jakość mowy w ogóle i na tworzenie się bloków mowy. Właściwie w każdym wieku, prawda? Mamy też sytuację kursantów, że nie tylko były bloki mowy od samego dzieciństwa, tam od szóstego, prawda, są przeważnie czy siódmego, ósmego roku życia, no ale też wiemy, że są osoby, które miały jakieś traumy, wydarzenia traumatyczne i nawet w wieku 15 czy 20 lat dostały nagle po tej sytuacji silnych blokad, jąkania i nie mogą się tego pozbyć.
Tak. Ale wiesz, co jest ciekawe w tych badaniach w grupie osób dorosłych, że na 7. miejscu jest emerytura.
Mhm.
Przejście na emeryturę jest stresem.
Jest stresem. Tak.
Co robić? Jak będzie wyglądał mój dzień, wiesz, mój plan dnia.
Mhm.
I czasem tak jest, zresztą uczniowie też tego doświadczają, zobacz, właściwie przy każdorazowym zmianie szkoły.
No. Szkoła, tak, na kolejną.
Na kolejną. Co robić?
Więc,
Gdzie iść? Jaki kierunek wybrać? Jakie studia wybrać? Jaka praca, wiesz? Ja się na niczym nie znam, nic nie potrafię.
mhm. Więc tu by można było powiedzieć, że jednak dobrze w tym kontekście, że usunęli te gimnazja, prawda?
No.
Bo jednak nie ma tego przejścia do innej klasy, nowej znowu i kolejny tutaj stres jako czynnik jest w tej tabelce.
Tego przejścia drugi raz. Tak. Więc to są takie top 15 najbardziej stresujących zdarzeń w życiu człowieka, które mogą mieć wpływ na powstawanie bloków mowy, ale nie tylko, bo powstawanie bloków mowy esbs, jąkania czasami nie ma takich widocznych, konkretnych zdarzeń, czy określonych w czasie, czy z jakąś sytuacją.
Mhm. Tak.
To się czasami dzieje tak, że wszystko się zbiera, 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 zbiera i jakaś sytuacja czasami błaha dopiero potęguje tą eksplozję i widać blokady mowy.
Mhm. Tak, i ten problem. Właśnie. Ale też można tutaj się zapytać teraz, co w takiej sytuacji, gdzie faktycznie wydarzy się jakaś taka przykra sytuacja traumatyczna w dowolnym wieku, nawet starszym, i co wtedy robić, kiedy pojawią się już pierwsze objawy bloków czy jąkania? Czy już się warto udać do jakiegoś specjalisty i już z tym walczyć, czy jednak po tej sytuacji poczekać, aż samo przejdzie?
Właśnie bardzo ważna jest ta reakcja otoczenia, szczególnie wiesz, jeśli chodzi o dzieci.
Mhm.
Co się dzieje w momencie takich wielkich stresorów? Czy w ogóle ktoś się wtedy interesuje dzieckiem? Wiesz, i najczęściej robi się to nieświadomie albo intuicyjnie, szczególnie w takich sytuacjach separacyjno-rozwodowych, bo widzimy to najczęściej występuje takie coś, że są tak pochłonięci małżonkowie całym załatwianiem wszystkiego, że nie przewidziało się następstw psychologicznych, jakie mogą ciążyć na dziecku.
Mhm. Mhm. Tak. Tą akcją, tak. Mhm. Mhm. Na dziecku, tak.
A to też wymaga wcześniejszego przygotowywania się do tego, jeśli oczywiście to jest gdzieś planowane wcześniej.
Mhm.
Jeśli są takie sytuacje znienacka, na przykład śmierć, no to ciężko przygotować wcześniej dzieci do śmierci rodzica, wiesz, i najczęściej to się później wiąże, że te poczucie winy jest przenoszone przez wiele, wiele lat.
Mhm. No, tak. Mhm. Mhm.
I tu jest potrzebna pomoc psychologiczna, aczkolwiek w przypadku bloków mowy jest to bardzo ciężkie, bo jak pomagać, jak psycholog ma pomóc komuś, kto ma blokadę mowy, jeśli nie ma w ogóle mowy?
Trudno. Mhm. Tak. Nie może w ogóle powiedzieć nic, prawda? Bo jest tak zblokowany po tej traumie, tak jest zamknięty po prostu w sobie, że nie mówi nic.
Mhm. Tak. Nic. Więc wtedy trzeba odwrócić kolejność. Najpierw wpłynąć na mowę, na przykład nauczyć się nowej mowy, żeby móc komunikować swoje emocje, swój sposób patrzenia na tę sytuację, żeby później mógł zająć się na przykład specjalista od traum tym przypadkiem.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie, bo tak to no, w odwrotnej kolejności jednak nie ma sensu w ogóle, żeby ten traumatolog jakby działał i próbował jakoś pozbyć się tego lęku i tej traumy, no jak nie ma w ogóle mowy, prawda, jest tak zablokowana ta osoba.
Mhm. No bo jak tak? Mhm. Tak, dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami podczas tego odcinka. Mam nadzieję, że przybliżyliśmy Wam troszkę wiedzy na temat stresujących wydarzeń, sytuacji, tych top 15 w życiu dzieci i dorosłych.
Mhm.
I do zobaczenia już jutro.
Dokładnie, dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.